O, ja was witać po raz kolejny. A w tle nasza facjata. Tak, nasze facjaty. O, o, o. No pokaż swoją facjatę. O, niech podziwiają. O, o, dobra.
Moją podziwiają ciągle.
O, dobra.
Na twoją nawet nie patrzą.
Moje jest piękna. Masz coś do mnie, ty. Ty. Dobra. E, my was witać w kolejnym odcinku e, z Minecrafta. Tak, życie jaskiniowca, tak to się zwa. O, i tutaj widać, dzień jest. Po trudnej nocy postanowiliśmy iść i zrobić domek. Tak, domek na drzewie dokładniej. E, a chwila, czemu ty masz większą, większy pokój ode mnie? Czemu ty mieć?
Bo ty jesteś plebsem.
Ja? Ja?
Tak, nic nie umiesz.
Jasne, jasne. Hehehehe. Powiadasz, że wszystko wiesz, tak? Jasne.
Tak.
Hehehe. Dobra.
Wątpisz?
Nie, nie wątpię, chodź. Nie wątpię, nie wątpię, nie wątpię. Nie. O, dobra, dziękować. Allah jest ze mną. Dobra, chodź. Nie, nie bić.
Idziemy już?
No chodź.
Budować domek, dobra. Tylko zrobię sobie jeszcze siekierkę. Nie, mieczyk.
O.
To my idziemy. Tak, dasz sobie prowadź, bo ja nie wiem, gdzie ty chcesz ten domek.
No chodź, chodź, chodź.
O, lag.
Ty idź za mną. Dobra, ty idź za mną.
Ja nie wiem, czy ja ci mogę ufać. Ty, ty być... No.
Ty chyba możesz mi ufać. <laughs>
Może tu.
O.
Na tym.
Tak, dobry pomysł. O. O. O, dobra. O. Trzeba to rozwalić, to. To zielone to. To. Dobra. Masz może tą siekierę, czy jak to tam się zwało?
Mam, mam.
Dasz.
Nie.
O kurde. Au, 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 au. Muszę to kopać. Au. Au, au. Kurde, co, co my robić? Co my robić? To nie jest góra. Chwila, trzeba to naprawić.
Dobrze jest.
Nie jest dobrze. No nie. Nie kop tego, no. Ale to nie...
Zaufaj, zaufaj.
Nie, to nie jest góra, ty. Ile to matka musiała się nażreć śniegu, żeby urodzić.
Zaufasz mi? Uspokój.
Nie. Zresztą tutaj mogą być skrzynie, niech ci będzie. O, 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 poczułem wiatr we włosach. Ja poczuć wiatr we włosach, tak. A zadam ci pytanie, inteligencie.
No.
Co musi zrobić łysy facet, żeby poczuł wiatr we włosach?
Zdjąć spodnie.
<laughs> Brawo! Rozpiąć rozpór. <laughs>
Znalazłem lawę.
O, brawo.
Co ty robisz?
No jak to co domek na drzewie? Przecież nie możemy mieszkać na, na roślinach, tak? Trzeba podłoże zrobić.
Może z tego?
Czego?
Popatrz się na mnie.
Nie, będzie brzydko. Z tego, o, z tego można te zrobić okno, czy jak to tam się... Kurde, co ja robię? Jaki, jaki ze mnie patafian głupi.
No.
A mnie chrypka coś złapała po tym, po tej wczorajszej kąpieli. O tak, tam się kąpaliśmy, kurde. No ty, ty mi pomóc i zrobić tą podłogę, tak?
Rób, rób.
No kurde, mógłbyś mi pomóc.
Nie.
Tak, tak. O tak. O. Ja mać, ja mieć mało, mało drewna. Ty mi dać drewno trochę. Ty mi dać trochę drewna. Wiecie? No jedno, a pocałuj, włóż to sobie do dupska. Dawaj. No jedenaście, żeś zaszalał. Zaszalałeś ty.
Dałem ci siedem.
No kurde, to daj więcej. No dawaj więcej, ja tam wiem ile ty masz tego drewna, ty. A, może być, może.
No masz jeszcze. Jestem królem świata.
Tak. Nie, ty nie być królem, ja być królem. Ałaj, dobra. Kurde. Ludzie z przyszłości są, są dziwni. Dobra. O, żeby teraz nie spaść. O, o, o,
Nie chciałbyś być w przyszłości.
o,
Tam nie ma dużo takich fajnych ludzi jak ja.
o, o, te. Mam nadzieję. O.
Są dużo gorsi.
Eh. A ja już myślałem, że lepsi. Ja myślę, że lepsi, tak.
Ech, tak, tak. Jak dożyjesz, to zobaczysz.
Ja to żyć. Tery tutaj.
A w którym my tu roku jesteśmy? Który jest... No dobra, nieważne, to ja. To weź.
Ale ty tam nie, nic nie marudzić, tak. Bo ja tu kurde mnie krew zaleje, a zaraz zielone kutacze nam tu wbiją na chatę i rozróbę zrobią.
To się z nimi pobawimy w kotka i myszkę.
Tak, ale ty będziesz myszką. Chyba. Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze więcej.
Starczy nam na razie, będzie piętrowy.
Ale poczekaj. Poczekać, ty poczekać. Ja sobie zrobić inne. Dobra, to ty rób takie tutaj. O kurde. Allahu, Allah, przepraszam cię. O, ja cię przepraszać. Nie, nie.
Nie ma Allaha, al, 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 Allah nie istnieje.
O, ale to jest mój Bóg, tak. E, nie, nie. <laughs> Ty spaść.
Widzę.
Ty musisz uważać.
Ciekawe, dlaczego ja spadłem.
No nie wiem, bo jesteś ślepy. Ty być ślepy?
Nie, to przez hmm, jakiegoś prymitywną istotę, która się zadowala takimi głupimi zabawami.
A, nie znam. Nie. Nie, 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 nie! Nie, nie, proszę. Nie, bo nie zginę, nie, nie, nie. O, nie, ja zginąć. Nie, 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 nie. A, dobra, dobra, zrobić ty, ty to zrobić.
Trzy creepery są. Idę się z nimi pobawić może.
Nie. Nie pamiętasz, jak się skończyły twoje ostatnie łowy?
Pamiętam, przyniosłem kości i mam łuk.
A, A dobra, to idź. Ale daj mi ten, daj mi to białe coś. Ale daj mi to białe, no.
Czekaj.
No ty mi to dać, no. No nie. Co to jest?
Trafiłem zombie.
Dobra, nie chwal się.
Jest, jest, jest to snajpera. No nie trafiłem.
A co to być snajper?
Bo jest taka osoba, która umie wszędzie trafić.
O, głupi snajper. Ja muszę to poprawić, bo jakoś to słabo wygląda. Taka perfidna, taka budowla.
Oj, jakbym chciał to zrobić. Popatrz się.
Nie mam czasu. O nie! Nie! Nie!
Ile, ile masz serduszek?
Ja? Ja nie wiedzieć. Ja mam mało. Ja mieć trzy, nie strzelaj. Ja mieć trzy, nie strzelać. Nie! Nie!
Prosto w oko. Jest wycelowane idealnie w oko.
Nie. Dobra, ty dawać to białe drewno, bo ja chcę chcieć coś zrobić.
Dobrze, to rób, rób, rób. Ja tu się zajmę.
Daj. O. Ale no więcej, no. No kurde. Jeszcze. Dobra, starczy.
Więcej i tak bym ci nie dał. I to jest zbyt cenne, żeby ci dać.
To, to, to rośnie w, na polu, kurde. Takie ceny.
Masz coś do jedzenia?
Nie.
To mamy problem.
Ale ja być, ja nie być głodny. Ja to czuć. Ja, ja nie być głodny. O.
Ty nie być głodny teraz, ale za chwilę będziesz.
Co ty tam robisz?
Nie być. No powiększam dom.
Powiększać dom? Po co?
Żeby był większy.
Ale to tak, zrobimy to drugie takie, drugie piętro.
Ale zrób teraz tak, jak ja zrobiłem. No chociaż dobrze jest.
Tutaj będą skrzynki.
Zo, odejdź!
Tu być skrzynki.
Nie ruszaj.
O, piorun mi koło gęby przyleciał. Dobra. Dobra, ty dawać szkło. Masz szkło? Nie macie, oczywiście.
Przecież ty nie wiesz, co to szkło.
Ja wiedzieć. Ja chowałem, ja zakuwałem w tym żonę.
W szkle.
Tak. Żeby mógł patrzeć, jak ją torturują małpy.
Spoko.
Yy, potrzebuję białego tego drewna. Ja potrzebować tego białego. Ja potrzebować takiego drewna. Ty mieć to?
Ja ci rzuciłem przecież.
Ale nie mam już. Ale nie tego. Po przerobieniu, żeby powstało to.
Dobra, tak, tak. No jeszcze. No jeszcze, no nie baw się ze mną, no.
Nie dam ci więcej, bo nie mam.
Jasne, jasne.
Uważasz, że kłamię?
Tak.
Na pewno.
Tak, bo zaglądała, zaglądałem w twoje skrzynki. I coś chyba zgubiłeś. Hehehe. Hehehe. Hehe. Nie widź. Nie widź. Nie widź. Ja ci to... Od... O! A, nie! Au! A, pająk! A, głupi, głupi Matrix. Ty wiedzieć, co to jest Matrix? Ty wiedzieć, co to jest Matrix?
Tak.
Sąsiad spod szesnastki.
Tak, tak, dokładnie o to mi chodziło.
No, dobrze. Ja muszę ci zrobić płot, takie deser.
Oddaj.
Dobra, masz. Dobra, ja muszę to zrobić. O. Ty,
Wyrzuciłem jajko przypadkowo.
ty mieć...
Nigdy więcej nie zabieraj mi mojej gwiazdy.
Au. Au. Au, dobra, a. A czemu?
Zrozumiałeś?
Tak, ałaj, dobra, a czemu?
To jest najcenniejsza rzecz. Ja tu zadaję pytania.
Nie, moja babcia może mnie, mną tak kierować, nie ty, ałaj.
Ale ja ci mogę zabić, a twoja babcia nie. Przepraszam. Ale chyba to zrobię. Nie, nie będę.
Nie, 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 nie. No nie, i przez ciebie zrobiłem drabinko, drabinki, ty kurde. No kurde, no kurde. Tylko, że, no ałaj, dobra.
Spokojnie.
Ale zrobiłem, kurde, zamiast, zamiast tego, tego, to ja zrobić, ja zrobić, kurde, drabinki. Kurde.
Brawo, umiesz robić płotki. Dużo się ode mnie nauczyłeś.
Mm.
No to ja cię teraz nauczyć, jak zabijać swoich przyjaciół.
Nie. Ja być dobrym człowiekiem. Ja być dobrym obywatelem czasów prehistorycznych.
No to strzelę ci w ucho.
Nie. Gdzie ty być? A, nie. A, przepraszam. Nie. Nie, ty.
Radzę ci mnie nie bić, mam pół serduszka.
O, dobra, to przepraszam.
Ile masz serduszek?
Wszystkie.
Wszystkie?
A, a, co ja być królik? Dobra.
Hmm.
Dobra. My się chyba trochę z wami żegnać.
Nie, jeszcze nie. Jeszcze, jeszcze musimy zrobić.
My się żegnać.
Jeszcze. Jeszcze nie.
Czemu nie?
Masz skrzynkę?
Skrzynki. Nie, nie mam.
No to już zrobię.
Czyli jak to wygląda? O, jaki kwadrat. Eee.
I tak lepsze niż coś, niż wszystko, co do tej pory miałeś.
Ale... Au, au, au. To ty sobie tam miesz... Au, kurde, bo nie... A, zielone kutacze i białe. Ałaj.
Okej.
Au, ty mi pomóc.
Tak, tak.
Ałaj, ty mi pomóc, no. O, może to będzie.
Już biegnę do ciebie.
A to zjedz. O nie! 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 Au, au! Au, nie! Nie! Au! Au! O. Zapomnieć, że to jest pająk. A! Nie!
Zjadłeś oko?
Dobrze, ej! Ty mi dać trochę drewna, bo ja muszę ci poszukiwać.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą. O, co ty to masz? Ty mi dużo rzeczy. Ałaj.
Nie ruszać. Nie.
Masz jeszcze drewno? Daj mi więcej, bo ja idę tam zrobić kolejny. O kurde, na pewno masz więcej, no.
Mam to. Nie mam.
Kurde. O, dobra. Może być, a masz tego więcej?
Nie.
Jak to nie?
Tak jak to słyszałeś.
Dobra. To ja iść. Zdobyć więcej.
Czego?
Drewna, au. Przez chwilę poczułem się jak Matrix. O.
Okej.
O, jest. O. O. O.
Hmm.
O. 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 Dobra. Au, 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 au. Cię zaklinowałem, ałaj. Za grube dupsko mam. <clears throat> O. Dobra. Ałaj.
Hmm. Potrzebowałbym coś do jedzenia.
No to idź i zdob.
No to nie jest łatwe.
To trudno. Masz problem.
Mamo, mamo, mamo.
Hm. O. O, ja muszę to rozwalić. O. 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 O.
Hmm. Ależ to jest wszystko dziwne, jak tak nie masz cywilizacji, nie masz komputera.
Jakiego komputera? Co ty pierdzielisz?
To jest coś takiego, na czym ludzie mogą robić zakupy, kontaktować się z innymi. A i tak nie zrozumiesz, nie wiesz co to zakupy.
Ech, nie. Ja nie wiedzieć.
No wiem, że nie wiesz. Jesteś głupi.
Ja nie być głupi.
Za mało jeszcze wiesz.
No, ale ja nie być głupi.
Być.
Ja nie być. Ja...
Być, być.
Nie.
Tak.
Nie, nie.
Nie kłóć się ze mną.
Być głupi.
Nie.
Nie. Nie. Ja być mądry.
Nie.
Tak. O kurde. A. He, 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 he. He.
Hmm. Co ja mam teraz zrobić? Jestem na drugim końcu świata. Znowu się przeteleportowałem. W końcu.
A.
W końcu Bóg nie chciał, żebym zginął. Jest.
O.
Ale nadal go słyszę. To pewny znak, że zaraz się koło niego pojawię.
O. E. Nie. Motylek. Mat.
Gdzie ty jesteś? Ciągle cię słyszę, a nie chcę cię słyszeć.
Aram. Ja tu. Ja tu chyba musieć. Musieć. My musicie. My musieć zrobić cięcie. I się.
My musimy, chyba musimy skończyć i dopiero się poszukamy i będziemy dalej nagrywać, co ja?
Nie nawet. Chyba skończyć tak. Ale ja się z nim porozumiewam telepatycznie. Ale wiem nadal, że on jest takim idiotą. Ale dobra.
A ja nadal wiem, że ty nic nie umiesz.
Trzeba. Trzeba się rozstać i czekać.
I czekać do kolejnego odcinka, tak. Ja coś tam może mi się uda zdobyć, tak. A może mu coś ukraść? Hehehe. Hehe. Dobra.
Radzę ci się nie próbować.
Koniec. Pokaż
Ale poczekaj, poczekaj.
facjatę i pożegnać się z wami. Pa, pa, pa.
Poczekaj, poczekaj.
A.
Nie, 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 nie.
Dlaczego nie?
Znalazłem coś.
Dobra, trudno. Pa, pa.
Jeszcze nie.
No możesz się nie odzywać i możesz, kurde, tyle. No, pa, pa.
Jeszcze nie.
No kurde. To co znowu?
Muszę ci coś pokazać.
No dobra, masz trzy minuty.
Mam trzy minuty.
Tak.
Dobra. Ty umiesz liczyć. Wiesz, co to minuta.
Tak, to, tak, tak wiem.
Ależ ty jesteś dobry. Mam nadzieję, że nic mi nie kradniesz.
Eee, nie.
Czyli tak czy nie?
Nie. Dobra, gdzie ty być, kurde?
Niech to cię lepiej nie obchodzi.
Mm.
Ale ja ci powiem tylko tyle, że ja będę wiedział, czy ty mi coś zabrałeś, czy nie.
Dobra. Au. O. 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 O.
Hmm.
O. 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 O.
Co ty robisz?
O. O.
Co robisz?
O. Kupy.
Okej.
Dobra. Dobra, to my, mo to my możecie się pożegnać.
Jeszcze nie.
No to kurde, ile ty tam będziesz ty?
No to nie ruszaj się.
Nie ruszam się.
Okej, nie ruszasz się, to okej. Wierzę ci.
No mam nadzieję.
To myślę, że zaraz się będziemy kończyć, ale to zaraz.
O, brawo, Einstein. A, Einstein, kolejny sąsiad spod dziewiętnastki. Znasz?
Dużo masz, dużo masz tych sąsiadów.
A.
Tak, wiem, byłem z nim wczoraj na, na piwie, co nie? Wiesz co to... Nie wiesz co to piwo.
O, piwo. O, ta, ta, ta. Tylko potem się kręcić w głowie. Potem.
Tak.
Dobra. O. O. O.
Dobra, o, o, ile ja mieć? O, szesnaście, o. Będzie
Co szesnaście?
tego. What the fuck? Ja mieć szesnaście y, y, tego.
No, no, no.
Y, drewna.
Aha, okej.
Y, chwila, bo się zgubiłem. A nie! Au, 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 au.
Żyjesz?
A tak. Dobra, da. Kurde, gdzie ja mam to wejście, no? Gdzie ja mieć to wejście?
Dajesz sobie radę tam?
Ja tak, tak. A co ty taki martwisz się nagle? Coś kombinujesz.
W życiu.
O. O. Nie, nie, nie. O. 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 Dobrze. Ale co ty robić tam? Jakąś kartę znalazłeś?
Gdzie?
Oby nie z wąsami. Ja mieć taką żonę z wąsami.
Nie wiem.
Jak patrzyła na mnie, jak patrzyła na mnie, to kurde, się te, się moi koledzy w mogiłach poruszali.
Aha, spoko.
A, o, ej, ktoś strzela do mnie. Ech, strzałę widziałem. E? A nie, to kakao. Dobra. E.
Co się stało?
E.
Ktoś, ktoś do ciebie strzela?
No. Dziwne. What the fuck? Dwa serduszka mi zostały i pół.
Headshot.
E, te...
Strzeliłem ci prosto w głowę.
A, a.
Żyjesz?
Czeńcu, ty mi w dupska celowałeś, nie w głowę.
Ale trafiłem w głowę.
A, strzała mi jeszcze zwisa. Ara, my się żegnać już. No to, pa, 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 pa.
Poczekaj.
Mam nadzieję, że... Nie, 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 co ty tam robisz? Dobra, pa, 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 pa. Pa, pa.
No, papa. Żegnaj cię.